Turn your magic on. With me, she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me.
I leci. Cześć i czołem, dzisiaj zaczynamy e, naszego daily vloga z w Drzwi Otwartych A T S U i mamy nadzieję, że Wam się będzie podobać, więc zapraszamy do oglądania.
Oh, you make me feel like I'm alive again.
Będzie ciekawie, oprowadzimy was po piętrze humanistycznym, chodźcie. Czy... No, idziemy.
Idziemy?
Idziemy, chodź, chodź. Profesor chce pomachać do fabrykowej kamery?
Cześć. Dzień dobry.
I jak się profesorowi podoba?
Co, kamera? Bardzo ładna.
Kamera też, a drzwi otwarte, jak profesor myśli, że będą udane?
Drzwi otwarte jeszcze się nie zaczęły, będą genialne jak zawsze, jak co roku, bo piętnastka, dokładnie tak.
Ale czy będą udane? Bo piętnaście. Wiadomo, dziękujemy.
Nie może być inaczej.
Możemy was nakręcić z fabryki. Cześć. Jak myślicie, będzie uda, będą udane drzwi otwarte?
Tak? Oczywiście.
A ty? Jak myślisz?
Oczywiście, że będą udane, jak zawsze.
Co tu będziecie robić? Bo jest tutaj dość ciekawie.
Będziemy pokazywać, znaczy nasza koleżanka będzie pokazywać, jak wykonywać poprawnie resuscytację.
Jeżeli pan nie słyszy, niech pan otworzy oczy. Halo, proszę. Uratowałam człowieka!
Uratowałaś manekina. I...
Klementynę!
Ada, i tak robiłaś za wolno i za słabo. Nie, nie uratowała.
I tak najlepsze miejsce to ścianka, gdzie was zapraszamy. Tutaj jest wszystko. Od lamp po kamery z każdego kąta. Każdy kąt, najlepsza ścianka i tu was zapraszamy. Jest muzyka, możecie wygrać kubek. Proszę bardzo, taki kubek. I takie notesy. No, kto by takiego nie chciał, prawda? Wróć do mnie!
Tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona. Wracam do domu po ciężkiej nocy. Byłem u Rudej, kocham jej oczy. Jeszcze Teraz tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle, a może w niebie. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe. Widziałem wiele, słyszałem jeszcze więcej, ale nawet nie marzyłem o takiej panience. Zamykam oczy.
Zaczyna się rozkręcać powoli.
W końcu zaczynają ludzie przychodzić.
No i Eryk, nasz mistrz, zaraz dołączy kawiarenki.
Będą kawiarenki.
Będą kawiarenki.
Pełne po brzegi są kawiarenki. Pod okna ich cały z gwiazd. Gdzieś w zakamarki wielkich miast ciągnie nas kawiarenki.
Okej, no więc idziemy sprawdzić. E, czy, czy to prawda? Czy jest tam pyszne, darmowe ciasto?
Że zaledwie
Jak ciasto? Dobre?
Zniżasz Aż proszę
Czyli jednak. Witamy.
wodę.
Zobaczyliśmy kartkę, że jest pyszne, darmowe ciasto, więc musimy sprawdzić. Tak, rzeczywiście cały stół.
Ja tych słów nie używam, jestem piękny i uroczy, popatrzcie moje oczy.
Chociaż dywan się do czegoś przydał.
Gości, byś mogła się przekonać, jak ona ci zazdrości. Słodkie ręce, dziś inne ciało, byś mogła się przekonać, jak ci się mało, mało.
Na listach innej gości, byś mogła się przekonać, jak ona ci zazdrości.
I marzenia się spełniają, to przekorny znowu miłość. Para, pa, para, pa, pa. O, o, a, para, pa, pa. O, o, a.
Dobre, udało się, nie spaliłam.
Pragnienia, nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze śni, pierwszym mym życzeniem jesteś.
Tak, F S jest po ilu godzinach?
Jest dwunasta.
Jeszcze godzina, my spadamy.
Ale było fajnie, naprawdę podobało mi się.
Piętnastka najlepsza szkoła.
Zapraszamy, jeżeli nie byliście na drzwiach otwartych.
Jeśli przyjdziecie do piętnastki, tak będzie codziennie.
Tak, bo jest, można sobie leżeć na korytarzu.
Tak.
Nie, nie można.
Muzyka leci.
Można się pobawić w youtuberów jakby dzisiaj.
My jesteśmy za fajnie, bardzo fajnie. Snapy są.
Dawać to snapie.
O, to jest fajne.